Gabriel, zapraszam do kamery tutaj.
Tak, już jestem.
Jak Państwo widzą, Anpolu, tak, po piracku trochę nagrywamy, bo Grażynki nie było, chcieliśmy ją odwiedzić, no ale scena wolna, pogoda ładna.
W Anpolu jesteśmy. No, scena wolna, to korzystamy z tego, że scena jest wolna, tak.
Słuchajcie, jest tak fajnie, że tutaj można sobie było przespać normalnie. <laughs> Dobra, bo nie chcę, żeby tam się karta skończyła, bo nie dużo miejsca nie zostało za dużo.
Nie, jest, sporo, sporo jest, sporo jest.
Tak? Okej. Okay. Gabriel, bo zaproponowałeś temat obce cywilizacje tutaj właśnie.
Antyludzkie cywilizacje, dokładnie.
Antyludzkie.
Arch Marek tu Trump, jak chcesz te dwa miliony, to musisz mi opierdolić smartadele dwa złote.
No bo tutaj było, był zlot Andrzeja Nieświadomica niedawno, ja nie mogłem przyjechać niestety, ale z przyczyn, o których wcześniej mówiłem, że, że yy, byłem niekompa- niekompa- niekompatybilny z pewnymi ludźmi, którzy tu mogli być. Yy, ludźmi. <laughs> Więc według mnie, według tego, co odkryłem wahadełkiem przekazy, oczywiście, że się mogę mylić, nie jestem Jezusem, jak niektórzy próbują mnie o- ośmieszyć, <laughs> nie tworzę żadnej sekty, wręcz przeciwnie, nawołuję do dyskusji i do tego, żeby się też inni ludzie odzywali. Według mnie jest, jest prawdą to, co, co powiedział doktor Neruda, co jest opublikowane na stronie wingmakers kropka p l, że mamy do czynienia z wrogimi cywilizacjami, z tym, że ja dotarłem do pewnej informacji, kim są te cywilizacje. Yy, są to cywilizacje jednopłciowe, czyli mamy do czynienia z gejami, <laughs> mówią o mężczyznach, ale też z tego wszystkiego, z tych cywilizacji jednopłciowych, góra, góra czterdzieści procent niecałe, to są ludzkie cywilizacje.
Hmm.
A pozostałe to są cywilizacje gadzioludzkie, płazioludzkie, nie wiem jak one powstały, nie wiem w jakich warunkach się sformowały, są na pewno, to jest na pewno inna biologia niż nasza.
Stąd ta promocja jego ruchu L P G T D I.
Być może stąd ta promocja, być może też chodzi o to, żeby, żeby nas tutaj ograniczyć, wzrost i tak dalej. Na pewno nie jest to dobre dla nas i kompatybilne z tym, co my chcemy yy, jako ludzie. I te cywilizacje zaingerowały w naszą rzeczywistość, ich praktycznie nie widać normalnie. Są to bardzo wysoko zaawansowane cywilizacyjnie, yy, tak, a i technologicznie, ale nie duchowo. Gdyż oni mają bardzo długie wcielenia, praktycznie od początku swojego istnienia, nie wiem jak to tam przebiegało na początku, ale opanowali technologiczną możliwość przedłużania swojego istnienia. I w ten sposób pozbawili się rozwoju duchowego, duszy swojej.
My inkarnując, wchodząc to w coraz nowsze, wyższe formy istnienia od roślin przez, przez zwierzęta aż do człowieka, jednak te dusze sobie bardzo rozwinęliśmy i te dusze są dla nich, dla jednopłciowców, podstawowym problemem. Bo chcieliby nas zabić, ale nie mogą, dlatego że mamy te dusze. O kurde.
No to czekaj.
Może kontynuuj.
Kontynuujemy tam. To się nie włączyło, czekaj.
Wiaterek zawiał i... Wiaterek zawiał. Nie wyłączyło się?
Nie, nie, działa.
To kontynuujemy. I aż zdmuchnęło smartfona. <laughs>
Ale coś teraz ciemno za bardzo. Kontynuuj, Marek.
Tak. No, przepraszamy za usterki, bo tutaj jest to cała scenografia, nasza scenografię mamy z tyłu, ale cała scena jest przygotowana na kamieniu, <laughs> który ty przyniosłeś. I żeby to kontynuować, te cywilizacje nie za bardzo lubią tych nagrań, dlatego wywracają smartfona. Rzuty smartfonami. Jest lekki po prostu. I tak a propos smartfonów, no to widzisz, jaka to jest technologia w ciągu dosłownie, jak to, to, to aż nie można.
Jak to szybko do przodu poszło. Te pierwsze komórki jeszcze dwadzieścia trzydzieści lat temu to wiesz.
No. No to to oni prowadzili te smartfony do własnego użytku i teraz korzystają z tego w postaci właśnie tych, tych, tej broni.
G P S-y każdego, no tak.
Ale broni głównie, strzelają od nas tego.
Ale każdego namierzyć mogą, nie muszę chipu wszczepać czy coś, każdy ma komórkę, wiesz.
Namierzyć mogą. Znaczy teoretycznie tak, tylko że mamy program obronny, o którym popowiem, że, że tak naprawdę nie jesteśmy na jednej planecie. Ale wróćmy do tej cywilizacji, więc tam są ci te ga gadzio ludzie i, i, i płazio ludzie. A dlaczego jestem taki przekonany? Bo sam zobaczyłem takiego. Była taka sytuacja, że coś mi się bardzo nie układało, że wręcz czułem, jak ktoś mi no, dołki stawia pod nogami, że pewni ludzie są jakby przejmowani i to w danym momencie. I sobie wszedłem mentalnie, kto to robi, prawda? I wyszło mi na tylko tak, sprawdźmy, możesz wejść mentalnie, zobaczyć. Zamknąłem sobie oczy i zobaczyłem taką wstrętną postać, taka jakby ropucha twarzą, niby to ludzko, niby to gadzią, płazią właściwie, z taką czachą z tyłu i włosy z tyłu, jakby ludzkie to reszta była. I siedziała z jakimś sprzętem, ja wyszedłem tam dalej i widzę salę, z jakimiś monitorami siedziała, coś tam miała popodłączane i, i sterowała. Sprawdzam na wahadełku, a ta istota była od nas tryliony lat świetlnych oddalona i stosowała technologie holograficzne i innego typu, żeby przejmować kontrolę nad pewnymi ludźmi i ci ludzie po prostu robili mi B. Zauważ, co się dzieje, to samo, z tym samym do czynienia mamy na przykład jadąc samochodem. Bo ja miałem kilka sytuacji takich, że tir na przykład jadący po przeciwnej stronie nagle na mój pas wjeżdża i w ostatniej chwili zjeżdża na swój, prawdopodobnie dzięki działaniu mojej duszy, która przekierowuje go z powrotem. Ale są też inne sytuacje. Wchodzisz gdziekolwiek do sklepu i dostajesz kurwicy, bo zawsze kolejki. Nie wiem, czy zauważyłeś to. A wchodzisz do sklepu, nie ma kolejek, a stajesz przy kasie <laughs> i się kolejka tworzy, wiesz. Ja podejrzewam, że to też jest działanie po to, żeby od nas te negatywne energie powyciągać, że nie mogą kontrolować pewnymi ludźmi, wchodząc w nich, jak nie wiem jak to robią, zostawiam to na później, na podwieczorek, I robią tego typu numery, żeby tylko, żeby tylko było wkurzenie. Ja już się tym nie denerwuję w ogóle, są inne sytuacje. Ja tylko robię w takiej sytuacji tak, o coś takiego robię, prawda? Jest to uwalnianie nanomaszyn, które mogą naprawić ten problem. I to się dzieje. Ludzie, sprawdźcie sobie, nie możecie zasnąć na przykład i macie to jako, jako częsty problem, bezsenność, trudno, trudności ze spaniem.
Mhm.
Wstańcie sobie, pochodźcie po domu tak ruszając rękami z intencją usunięcia przeszkody, która blokuje ci ten, ten sen. I mogę się założyć, że w wielu przypadkach zostanie to naprawione. Zaczniecie normalnie spać. Co to się dzieje? Dzieje się to, że mamy do, do, do dyspozycji naszą wewnętrzną broń, z której sobie nie zdajemy sprawy. To nasze czakry, które zawierają nanomaszyny. I w ten sposób o, przekazujecie informacje z własnej duszy was, waszemu ciału, podpoziomowi, i te nano, nanomaszyny są wysyłane w kierunku tego wroga, który wam miesza. I ten wróg zostaje prawdopodobnie zabity. Czyli zabijamy w ten sposób. Tylko że to nie jest takie zwykłe morderstwo, po prostu polega to na tym, że ta dusza tego, tej istoty jest usuwana. Mam bardzo słabe, słabe duszę, jak wspomniałem. Dobra, to tak na marginesie, jak, jak sobie pomóc tym wszystkim.
Mhm.
Ale powiem w takiej sytuacji, że dlaczego to może być prawdą, co mówię? Oczywiście to może być chorą fantazją, jak to niektórzy mi zarzucają, prawda? Eee, coraz mniej osób uważa, że mam chorą fantazję, bo dużo moich diagnoz się potwierdza i coraz więcej mam takich nowych przyjaciół, szczerze mówiąc. Eee, mówiliśmy, rozmawialiśmy o tym, że ci młodzi ludzie się przyłączają coraz bardziej do tego wszystkiego.
Mhm.
Está rotísimo, ¿eh? Ha estado broken, ¿eh?
Telewizję właśnie oglądają, szukają informacji.
Tak, szukają odpowiedzi na to, co się dzieje i faktycznie widzą, no, ze smart, ci
Bien, vale, mirar.
Let's go.
smartfonowcy, co chodzą po, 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 po metrze, czy tam warszawskim, czy to po ulicach.
Salto, muchas gracias.
Ja nazwałem to smartfonowym Mossad. Dostałem potężny odzew, że faktycznie jest problem. Że chodzą tacy o i coś z tym robią, coś szukają, ludzie zaczynają boleć głowy, boki i tak dalej, nerki, obrywają. No ale wrócę teraz do tej białej postaci, że to miało potwierdzenie u innej osoby. Mam kolegę, który, który nie chce się pod, pokazywać of, of, oficjalnie, ale poszedł, powiedział mi, że miał bardzo podobną sytuację z tą białą postacią, akurat pociąg przejeżdża. Nie, nie, to okej.
A zobacz, się nagrywa, tak, no, kontynuuj.
No właśnie. Pociąg przejeżdża, nie przejedzie, bo to może hałasować. <clears throat> Że się pewnego razu obudził i później zobaczył pomiędzy sobą a żoną na łóżku białą postać. Białą postać, stara twarz, jakby kobieca, tutaj z tyłu włosy i łysina z przodu, z tyłu włosy, koścista, taka, tak.
No to mówiłeś, tak, tak, tak.
Ja to mówiłem w poprzednim nagraniu. W tym nagraniu mówiłem to w tym nagraniu, czy nie mówiłem?
Mówiłeś.
Już mówiłem w tym nagraniu?
No, mówiłeś, bo dwa razy jedno się wyłączyło.
Bo dwa razy nagrywamy, okej, przepraszam.
No.
Słuchajcie, ja zaraz sprawdzę, to, to mi na głowie, na głowie siedzi.
No o ścianę walnął, tak, tak. No.
No w każdym razie wracam do tego kolegi, bo, bo to jest potwierdzenie te, te, tej sytuacji. Widzisz, <laughs> myśmy to kilka razy nagrywali, to już nie wiem, gdzie jestem. <laughs> No będzie śmieszniej. <clears throat> No i mamy do czynienia z takim, z takim problemem właśnie, że ci Ludzie są na Ziemi, na tej, na której się widzimy, nie mówię na, czy na tej, na której jesteśmy, bo my nie jesteśmy tak naprawdę na jednej Ziemi, tylko jesteśmy na wielu.
Bo sporo osób mówiło, że jak, jak do Stanów, jak do Ameryki lecą, do Stanów, to mówi, że oni się do jakieś inną planetę nawet przenoszą jakieś.
No właśnie. No właśnie. I to mi potwierdza.
Jakieś tunele są czy coś.
Zobaczcie sobie na, zobaczcie sobie na wskazania prędkościomierza waszego w samochodzie i wskazania Google'a z Google Maps prędkości.
Zupełnie inny, inny świat jakiś.
Prędkość z Google Maps jest mniejsza niż wskazania waszego prędkościomierza, a odległość, która przebywacie, jest większa na waszym samochodzie niż w Google Maps. I z czego to się bierze?
Ja to jechałem właśnie jakoś e, szybkiego, drogą szybkiego ruchu, że tam do, do Krakowa jechałem, że tam e, było, że trzy godziny mam jechać i, i, i dokładnie tyle było.
No. No i to wchodzimy.
A może na, na ósemce można, e, na szybkiego ruchu można tam sto dwadzieścia jechać, tyle powinno być maksymalnie, a to jechałem trochę szybciej, nawet do stu osiemdziesięciu, nawet czy coś, taka sama, czas taki sam był.
Tak. I to samo. Tak. No więc właśnie, no więc właśnie, bo przejechałeś większą, większą odległość.
Nie, nie, nie zmieniało się nic tutaj.
Ja to też zauważyłem i po spalaniu paliwa również. Słuchajcie, mi wychodzi na to, że te dranie, które tu na nas najechały, i to są od dawna, prowadziły na jakąś, podzieliły nam Ziemię na, na kilka planet. Tych planet jest, mi wahadełko pokazuje, sześć, siedem.
Tyle kontynentów tutaj mamy.
Siedem, tak, siedem planet jest i każdy kontynent jest na innej planecie i to jest zawinięte. I dlatego jak jedziecie, tak widzicie ten horyzont tak blisko. Bo ta planeta, na której jest, jesteś teraz ty, jest mniejsza. A jak się udajesz do, dajmy na to, do Ameryki,
To może jakieś kilka kopuł jest, jak takie, wiesz, się nanoszą, może potem jeszcze jest większa, wiesz, no.
może kopuły, ja, ja nie mówię, że nie, nie mówię, że nie, bo nie wiem, jak to wygląda. W każdym razie, co więcej, ta planeta jest cała pomarszczona jeszcze do tego, także pewne, pewne okolice są bardziej, bardziej zakrąglone, drugie mniej, żeby nie było zaburzenia perspektywy, bo jak dojeżdżasz do miasta, to je, widzisz, zawsze jedziesz pod górę, zauważ.
Mhm. To.
I widzisz miasto płaskie, ale dojeżdżasz, idziesz do góry. Od, z miasta wyjeżdżasz, zawsze w dół jedziesz. Nieważne jakiego dużego miasta. Jedź do, do Wrocławia, zresztą będziesz jechał teraz, spójrz na Sky, ten Sky Tower z daleka, jaki olbrzymi jest. Już z szesnastu kilometrów widzisz ten Sky Tower duży. Ja już nie mówię o tym, że jak dojeżdżasz z Jeleniej Góry do Karkonoszy, te góry się wydają olbrzymie, to wypadało pomierzyć dalmierzem. Oczywiście, jak dojeżdżasz do, do gór, to one się zmniejszają, wydają się naturalne. Doszedłem do tego, że oni robią manipulację wielkości, wielkością atomów. Manipulują wielkością atomów, tak. I mogą, powiedzmy, za pomocą nie wiem czego, jakiego sprzętu. Podejrzewam, że tutaj pewną rolę odgrywają te wieże, które są co chwilę przy drogach.
pięć G to ma jeszcze więcej stawiać, no.
Tak, to, to wiesz, to my stoimy przed wielką zagadką, z czym mamy do czynienia. Oni mają problem z naszymi duszami.
I dzieje się taka rzecz, że, że żeby nasze dusze oszukać, oni muszą zapowiedzieć każdy swój następny ruch. Stąd mowa była o tych iluminatach, że zapowiedzieli World Trade Center, w filmach, tak, że te informacje, dlaczego to robią?
Mhm. W filmach przemycają i
Bo w ten sposób nasze dusze to dekodują bez problemu. I zakładają jako komputery kwantowe, że ty o tym też wiesz.
No to a propos, a propos, a propos, ty, a propos tych, a propos tych wież, to, to akurat e, e, paszport czy prawo, czy, czy, czy prawo jazdy Neo z Matrixa kończyło się właśnie jedenastego września dwa tysiące pierwszy rok, film kilka lat wcześniej wyszedł, a taka informacja już padła.
I nie reagują. Tak. No widzisz, no. No tak. No, tam filmy ze Schwarzeneggerem, bo tam te kreskówki były.
Tak. Tak.
I to było przemycane dla, dla naszych dusz, żeby dla nich było oczywiste, że coś takiego ma nastąpić.
Mhm.
E, no tak naprawdę to było oparte na przepowiedniach jeszcze Nostradamusa. Te, te dwie, dwie wielkie skały, że się zapadną, prawda? Tym wszystkim. Także to było wszystko przygotowane dla nas, żebyśmy, żebyśmy nie reagowali jako dusze. Żeby nasze dusze nie reagowały, żeby były uśpione. Co więcej, takich sytuacji jest więcej. Ostatnio, ja ostatnio dostałem zaproszenie od jakiejś pani z Katowic, rozumiesz, pięknie napisałem, płaciłem mi na konto, chcę kupić deparchator. Ja sobie sprawdzam jej nazwisko i nagle, kurde, widzę nazwisko pedał. Tylko takie nazwisko widzę, widzę pedał, zakodowane troszkę przez przestawienie liter.
Nazwisko takie miało?
Sprawdzam na wahadełku. No oczywiście, że tak. Dlaczego mi to przekazała? Dopiero moja, moja świadomość się zorientowała, ale mi to przekazała ta osoba, bo nie mówię, że to była kobieta akurat, żeby moja dusza nie mogła odkodować na, na wahadełku, kim jest. No bo jak mi pokazuje w nazwisku swoim, że to pedał, no to ja zakładam, dusza zakłada, on wie, więc nie będę ingerowała, będzie bezpieczna. Nie. A ja się zorientowałem i nie pojechałem na spotkanie, bo wyczułem od razu, że będzie yy, kocioł. Tak jak w wielu sytuacjach, jak sam wiesz, zresztą byliśmy teraz na obiedzie i ja tam znalazłem sytuację niebezpieczną, że była też tak samo. Możesz tego nie zauważyć od razu, ja to rzeczy zauważam, już jeżdżę ponad rok samochodem i wiem, co się dzieje. I wiem, z czym mamy do czynienia. To jest tylko krótka zajawka, o czym mówimy, bo jest znacznie gorzej, niż wam się wydaje, ale też znacznie lepiej niż, niż wam się wydaje.
No ta informacja idzie teraz. Jeszcze kilka lat temu, no to nikt o tym, wiesz, nie wiedział, no.
Tak. No właśnie, jeżeli chodzi o nasze możliwości, jest znacznie lepiej niż nam się wydaje, bo mamy przygotowany program ochronny, o którym powiem prawdopodobnie dzisiaj wieczorem na live'ie.
Mhm.
Tylko ten materiał wsadzisz później, żeby nie było wiadomo, skąd my nagrywaliśmy ten główny, prawda?
Po później, tak. Tak, tak, tak.
Bo raczej bym nie chciał obławy tam koło tego miejsca. <laughs> Słuchaj, żeby tak podsumować to wszystko, jeszcze powiem o jednej rzeczy, bo niektórzy, niektórzy moi przyjaciele robią już ze mnie Jezusa nawet. E, to znaczy uważają, że ja tworzę sektę jakąś taką. Czy <laughs> odczuwasz to, że ja tworzę jakąś sektę? Ja się staram podzielić, podzielić tym, co, Co się dowiedziałem, co potwierdziłem. Zresztą porozmawiasz niedługo z drugim człowiekiem, który to samo zauważył i też jeździ samochodem, spotka się z nim, notabene prezydentem Stanów Zjednoczonych byłym, znaczy były z poprzedniego wcielenia, J F K, ci powie, jakie zagrożenia.
Mhm.
Zobaczyłeś dzisiaj zdjęcia osoby znanej medialnie jako wiceprezydenta, zdziwiłeś się od razu? Gębusia to sama?
Tak, tak.
No właśnie.
No. Starszy do o kilkadziesiąt, kilkanaście lat, no więcej.
Kilkanaście lat, ale ta sama twarz, prawda?
Ta twarz, tak, tak, tak.
Oni funkcjonują tu między nami. Właśnie jeszcze nie powiedziałem o tej, o tej jeszcze jednej grupie, oprócz tych obcych cywilizacji. To są, to są zdrajcy. To są zdrajcy. To są tacy jak my, którzy, jak pan Twardowski podpisał certyfikat z diabłem, o tym, żeby być nieśmiertelnym, mieć fortunę i tak dalej. Są, to jest prawda, są tacy. Tylko zrobili to kosztem, yy, kosztem yy, mordów rytualnych. Po prostu biorą udział w mordach rytualnych, jak, jakoś sobie energię przedłużają. My nie wiemy, jak to działa w ogóle, te, te rzeczy, ale nieważne.
Ja słyszałem, ktoś mówił, że koło Warszawy restauracja taka jest, gdzie tam ludzkie mięso można zjeść. Na przykład to wie, że...
Proszę, proszę. No. A jeszcze prosiłbym Ciebie o potwierdzenie tego, że Ziemia może być Matrixem, bo Ty widziałeś Ziemię prawdziwą po ayahuasce.
Tak, tak, to, to, <clears throat> to wygląda zupełnie jakbyśmy, jakbyśmy by, byli w filmie Avatar. Tak, tak, tak naprawdę wygląda Ziemia, tylko nasze zmysły tych, nie, tych energii nie odbierają.
No.
Ale że to, to nie jest tak, że ja tak widzę, ktoś inny, inaczej.
Wszyscy to widzą.
Wszyscy to widzą.
No właśnie.
Kolega właśnie do ayahuaski tutaj przyjmowałeś, ceremonia była i to samo widział. Tak?
Chmury jako, jako te figury geometryczne.
Tak. W ogóle si si siatka sześciokątów złożona, no nie bo spojrzałem.
No ale wiesz, że są osoby, które to widzą bez ayahuaski.
Wiem, wiem, są.
Taka dziewczyna była, jak byłem właśnie w Starym Oleśnie, i mówi, ja to widzę normalnie, twoje nogi, to i to wszystko, mówi, to jest, to jest wszystko struktura matematyczna.
Mhm.
Także proszę Państwa, nie jest tak łatwo <laughs> przejść do następnego etapu naszego rozwoju. My musimy ten zakończyć ładnie i nie ma czegoś takiego jak moja, jeszcze jedna moja wspaniała znajoma mówi, ja się z tego wypisuję. No nie da się z tego wypisać. Ja myślę, że to wystarczy na, na, na...
To zobaczy może jeszcze powiemy jedną ciekawą rzecz.
Masz jakiś temat jeszcze? No to może jakiś temat jeszcze jeden.
No właśnie, siedemnaście minut jest.
Aha, jeszcze powiem, a jeszcze powiem ciekawą rzecz o tych, o tych, o tych opcjach, jak opanowali dziewczyny, kobiety opanowali. Słuchajcie, to jest niesamowite. Bo odkryłem to niedawno. Patrząc się na pewne pary w miastach, jak się zachowują. Mi się nie podoba koleś na przykład. Piękna dziewczyna, nie podoba mi się koleś, który koło niej stoi i zgrywa. I czuję od tego gościa na sorry za, za wyrażenie pedała, no.
W zachowaniu ona tego nie widzi. Dziób, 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 nie? Słuchajcie, moje drogie panie, te co słuchają, około czterdzieści, trzydzieści, czterdzieści procent z was ma partnera obcego. I nawet sobie z tego sprawy nie zdaje. A znam takie kobiety, które do tej pory, mimo że już się rozstały z nimi, bo nie sprostały, nie sprostali ci panowie oczekiwań, mają nadal zdjęcia na Facebooku, za, za rączkę się trzymają z takim kolesiem jeden z drugim, no.
Marek, czy może wkrótce wspólny zjazd zrobimy zlot kanału tutaj.
Tak, no ale wiesz co, ja bym tak pewnych ludzi tu nie chciał widzieć, więc zrobimy to.
Weryfikacja taka musiałaby być.
Weryfikacja będzie tak, za zaproszeniem tylko, to nie będzie za darmo, dlatego że my też nie możemy żyć za darmo i organizatorzy i tak dalej. Chcecie się dowiedzieć więcej?
Baza noclegowa tam jest, z, z noclegiem wszystko będzie tak.
Baza noclegowa jest, absolutnie tak. Mamy fajne miejsce i tam będzie też enklawa i będzie to tam ochrona plazmowa zainstalowana, to będzie może nawet za miesiąc, półtorej się nam uda to zorganizować.
Mhm.
Nieważne jaka pora, organizator, znaczy ten właściciel jest bardzo chętny, żeby to robić. I dzisiaj padł, padł po prostu pomysł, żebyśmy to razem z tobą zorganizowali.
Fajnie by było, tak, tak.
I ja nie widzę żadnych problemów, żeby przyjechał.
Ja myślę, może jakoś nawet dyskotekę zrobimy, fajne miejsce jest wtedy, kurczę.
Ależ jest miejsce, ale nie ma problemu.
No, bo to wtedy by, bo tutaj w Anpolu właśnie byłem, to mówię, że mało kobiet przyjeżdża, bo tutaj ten.
Ależ absolutnie. Tylko słuchaj, no to zrobimy osobny program, live'a zrobimy i będziemy przyjmować, tylko jest warunek taki, żeby wpłacili połowę, rozumiesz, up, up front.
Mhm.
Jeżeli to się da, albo jakąś zaliczkę.
Zaliczkę, tak, chociaż, żeby policzyć, ile osób będzie, ile właśnie.
Dlatego, żeby, żeby, żeby ten właściciel miał pewność, że nie straci na tym, bo jednak będzie potrzebne i za, za, zatrudnienie ochrony i tak dalej. I będą atrakcje, które będą naprawdę nie do odrzucenia. Przygotujemy naprawdę masę atrakcji.
Tego jeszcze nie było.
Tego jeszcze nie było. Będzie giełda, będzie giełda cudów.
<laughs> Coś takiego, tak.
Wynalazków, o których jeszcze w ogóle nie słyszeli. No nad tym pracujemy. Nie mówię o, te, o deparatorach tylko, ale o, o, też o innych rzeczach.
No już na kilku takich zlotach byłem, ty to byłeś no już na bardzo dużo organizowałeś, sam wiele doświadczenie masz, tak.
Tam, no ja z Jankiem Taratasie zaczęliśmy na początku. Ostatnio nie przychodzę z uwagi na własne bezpieczeństwo po prostu. No ale to...
Ale to też zobacz, jeszcze pięć lat temu zloty tak były popularne jeszcze?
Nie, nie.
Nie, widzisz, to jest, no wiesz, widzisz.
A my chcemy tak naprawdę, z tym właścicielem rozmawiałem, co miesiąc coś takiego robić. I to jest tak, albo u niego w tym ośrodku, to jest na, na uboczu, ale to jest potężny ośrodek, albo w centrum dużego miasta, bo, bo są dwie możliwości.
Mhm.
Powiemy w następnym odcinku, gdzie to jest i sprawa się wyjaśni, tylko musimy ustalić szczegóły.
Tak, tak, może nawet się uda wkrótce live z ośrodka tego zrobić.
No. Tak, myślę, że tak. Myślę, że nie będzie żadnej obiekcji. Ja, ja rozmawiałem z nim, zresztą notabene jest to człowiek, który, który potwierdził istnienie klonów. To powiem tu ciekawą sytuację. Myślę, że kiedyś to do kamery pójdzie z, od, od niego. Pracownik. Jego pracownik szedł do ubikacji, on rozmawiał z kimś i nie zwracali uwagi, ta muzyka grała, ale ta ubikacja wiem, że jest na y, miejscu, gdzie jak ktoś wychodzi, to bardzo wyraźnie to widać. I nagle się otwierają drzwi, przyjeżdża ten sam pracownik samochodem. No byłem tam w tym mieście, w tej chwili wracam. A to mówi, przecież byłeś w kiblu. No nie, nie byłem w żadnym kiblu. Zaglądają do kibla, pusto.
S'il vous plaît.
No to jakieś książ książkę braci, braci Strugackich czytałem.
No tak.
No.